Hej, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Plants vs Zombies Garden Warfare 2. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać pakiet fenomenalnych postaci i co po prostu z niego wyleci, to będziemy po prostu grać. Na początku mamy groszko strzelca ognistego na specjalista. I mamy kaktusa już na zaawansowanego. Więc no powolutku, powolutku do przodu się idzie. Pakiet fenomenalnych. I znowu jakaś gwiazda sportu. Hokeista. No dobra, dobra. Może być. Wygląd. To najlepiej wygląda. Dobra, gesty ulepszenia postaci bym jeszcze wziął. Nie to ulepszenie postaci, tylko zdolności. A to mega wykop to jest słabe akurat. I jak on strzela? O! Dobra, może mi się będzie podobał. Więc wchodźmy do trybu wieloosobowego. Sądziłem, że coś urośnie, no ale może być. Tylko teraz, żeby nas wczytało. Ech, o, git. Widzę, że to już końcówka jest. Po 4, dobra, jest git. Już pierwszy kill. Podoba mi się ten futbolista. Bo jego strzały tak nie opadają. Dobra, jednego załatwiłem groszka.
Dobra, Chomper też załatwiony. Ja już 3 kile tym zrobiłem. No i coś mnie zabiło. A że z takiego daleko? Nie, to nie jest końcówka, dobra. Myślałem, że to końcówka. A, myślałem, że kogoś potrącę. No cóż, 50% HP. Dobry jest ten futbolista, szczerze. Teraz impreza, a to nie jest jeszcze taka końcówka meczu. A 5 kili na... No. On jest bardziej pod zabójstwo. No i kurczę, zjadł mnie. Jaki słoneczniko, ładny wykop. Już dwie osoby zabiłem tym wykopem, więc jest git. Aj. No cóż, zmarnowałem dwójkę. Ale zaraz mi się odnowi.
Akurat on wyskoczył. Odrobinkę za wcześnie to wrzuciłem. Tak odrobinkę, odrobinkę. Co? Od kiedy? Ja widzę, jakby nie było celownika na czerwono, to bym nie zauważył tego chompera. Ja dostał z tego. 11. Czwarte miejsce jest dobrze. No i wysadziło. Ile fasolek, ile wszystkiego. Minutka, minutka, minutka i wygrywamy. Szczerze to chyba nie mój ulubiony baseballista. Nie jest jakiś dobry, ale jego strzały nie opadają i to jest takie wygodne. I są szybkie te jego strzały. No cóż, zabiłem go, ale wjechałem z fasolkę. Nie no, szczerze dobry jest ten baseballista. Jak na baseballistów wszystkich, to jak dla mnie ten najlepszy. No jeszcze go zabiłem. Git, git meczyk.
10 koła. No cóż, nie byłem, bo żołnierzy, 3 tych samych żołnierzy było. Ale cóż. Jak dla mnie spoko ten baseballista. O, jeszcze wbijemy dzisiaj nową rangę. To jeszcze sobie jedną rundkę tak zagramy nim. Może ta nowa ranga da się bić. No jak nie, no to po odcinku ją wbiję. Już to będzie trzecia ranga. I powolutku, powolutku będzie coraz lepiej. Tak to będzie wyglądało, jak u tego chłopa tutaj trójka zamiast dwójki. Bardziej przezroczyściej. Tutaj będziemy znowu bronić, chyba nawet ta sama mapa. Dobra. Hokeista, ja mówiłem baseballista, to jest hokeista. Albo gwiazda sportu po prostu. Po prostu jego strzały są mega szybkie. Dobra. A że nikogo tam nie trafiłem? A nie trafiłem. Dzięki. I mega tutaj pomógł. Kolejna asysta. 4 kile. 1 dead. No to po prostu pięknie.
Na miny mnie porobi, co nie? No. Ja już tak czułem, no bo w niego wjechałem jednak. Już mam 99. Do piątego levelu dobijemy i będzie ta ranga. Co tam oni robią? No nie jest dobro, nie jak Panteor. Przynajmniej mocno też dostał ten kaktus. No pierwszy u zombiaków jest tam git. Git, ten baseballista oddaje. Myślałem, że rzadki będzie jakoś słabo strzelał. No, wiadomo, że tacy będą. To se snajpią.
No cóż, z dwóch stron na pewno. A, znikła ta róża, super. Ciekawe, czy ma cheaty, że tak znikła, czy jakiś bóg gry. No i za daleko byli. Mogę dwójkę wypuścić. No cóż. 20 sekund. Może to wygramy, ale może tej rangi nie wbiję. Nie. Dobra, wbiłem. Nowa tabliczka. Nic, nowa tabliczka wbita. No tutaj to dużo jednak robiłem w tej rundzie. Jednak to my wszystko obronili. 11 koła. Też spoko. Na tabliczce niestety nie jestem. No cóż, 11 kili. Jest dobrze. Ale więc co, widzowie? Do następnego odcinka.